Dobra, Saint Trappa 3, coś, na co czekali wszyscy.
Kiedy dajesz z siebie
Coś, na co czekali wszyscy. Wszyscy, po prostu wszyscy. Co to jest? O kurwa.
Welcome to Saint Season Mixtape.
<laughs> Ja pierdolę, on to ma dobrze najebane w bani, kurwa, konkretnie.
Saint Trappa is back in town. This is a certified hood banger. Welcome to the CrackHouse.
Saint Trappa stoi w klubie, rozdaje prezenty. Nie choinka, co tak świeci, synu, to diamenty. Nie ma śniegu wcale, ale on i tak zmarznięty. I kupił nową Birkin, tobie dołoży do renty. Saint Trappa stoi w klubie, rozdaje prezenty. Nie choinka, co tak świeci, synu, to diamenty. Nie ma śniegu wcale, ale on i tak zmarznięty. I kupił nową Birkin, tobie dołoży do renty. Rzucam molly do wojanka, niespodzianka.
<laughs> Nie no, co to jest za wers? Wrzucam molly do wojanka.
Wchodzę
Ja pierdolę, mocne, to akurat mocne w chuj. Oj, sorry. To mocne wersy.
do renty. Rzucam molly do wojanka, niespodzianka. Wchodzę z suką do Goyarda, Kardashianka. Moje ajsy świecą w mroku, jak latarka. Jej dupa BBL roku, jak fagatka. Mój Rolex ma szampańską tarczę, grinduje on zawsze. Diamenty mówią prawdę, znów świecą na kartę. Ona robi to odważnie. Saint Trappa stoi w klubie, rozdaje prezenty.
Ej. Ale refren to nie jest to samo, co w tamtym Saint Trappa, szczerze.
Nie choinka, co tak świeci,
Przestań wysyłać, jaką kutasa bierze.
synu, to diamenty. Nie ma śniegu wcale, ale on i tak zmarznięty. I kupił nową Birkin, tobie dołoży do renty. Saint Trappa stoi w klubie, rozdaje prezenty. Nie choinka, co tak świeci, synu, to diamenty. Nie ma śniegu wcale, ale on i tak zmarznięty. I kupił nową Birkin, tobie dołoży do renty. Liczyłem pieniądze, zanim czytałem, robiłem je dobrze, zanim czytałem. Walizka rimowy, hol zakupowy, unboxing paczki, ten outfit jest nowy. Mam prezenty dla moich dup, każdy z nich za parę koł Wester.
O kurwa.
Mówią, piszą mi listy. Mam prezenty dla moich dup, każdy z nich za parę koła.
Co?
Na DM piszą mi listy, one mówią do mnie Mikołaj. Zapraszają na Sylwester, mówią Trappa, dawaj do nas. Wszystko jest z naszej produkcji, żaden net nie może schować. PLN, no i dolar, renifery w czterech kołach. Czuję klimat, ja i ziomal. Oni jak Kevin, bo sami są w domach. Nie bierzemy nic na kredyt, pochowane paki w śniegu jak Olaf. Czuję się jak w urodziny, bo wszyscy w Wigilię śpiewają mi 100 lat.
<laughs> Ja pierdolę. To oni się bawią tam, no bawią, to jest zabawa, zobacz.